Siemanko, jestem Matia, to jest kanał Żyj tak jak chcesz. Wczoraj byłem na zlocie youtuberów, bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Zamiast nakręcić relację, zadałem im bardzo istotne pytanie, mianowicie co sądzą o gimbusach. Zapraszam.
Ja to mówię zawsze tak, że w każdym okresie cywilizacji padało bardzo charakterystyczne stwierdzenie: ach, ta dzisiejsza młodzież. I to się nie zmieni. Więc czy tam gimbusy, czy papirusy, no to nie ma znaczenia.
Zajebiście, no ja też byłem kiedyś gimbusem, nie? No to chodziłem do... To był ciężki okres w moim życiu, bo chodziłem przez 3 lata do gimnazjum, no i co myślę, no powodzenia, noście ten plecak.
Istnieje takie pojęcie, żadnego jeszcze nie spotkałem.
Spotkałem wielu ludzi z gimnazjum, którzy są naprawdę mega inteligentni, mega się z nimi fajnie rozmawia, a jednocześnie spotkałem bardzo płytkich ludzi, którzy są na przykład, nie wiem, w liceum, a mają mentalność gimbusów, więc dla mnie to są gimbusy mentalne, bo ktoś, kto należy do gimnazjum, to co, no po prostu to jest etap szkoły, musi należeć do gimnazjum, ale często jest bardzo, bardzo inteligentny. No, się rozgadałem, ale tak zawsze długo do puenty dążę i puenta jest taka, że gimbus to nie jest wiek, tylko to styl życia, tak, mentalność i w ogóle to jest gimbus. Widzisz, on ma 8,5 jest rocznik, stoi z piwem od godziny, nie pije tego i tak go nie kręci. Dobrze, bo on i tak by nie udostępnił wizerunku. Dziękuję bardzo.
Nie mam zdania o gimbusach. Wydaje mi się, że jeżeli będziemy się za bardzo zagłębiać w tematy, przez które każdy przechodzi, wtedy nie skupimy się na ważniejszych tematach. Dlatego nie odpowiedziałem ci w żaden sposób.
Bądź sobą i nie zwracaj uwagi na to, czy ktoś jest jakiejś innej rangi czy coś. Po prostu bądź sobą i w dupie o tym, co sądzą inni przy tym nie hejtując innych.
Wiesz co, każdy kiedyś musi być w gimnazjum, nie każdy jest gimbusem, ale każdy może mieć własny styl, więc to minie, okej?
Uważam, że gdyby ich nie było, to ludzie nie byliby w stanie kreatywnie hejcić.
Gimbus, no mówię, jeszcze nieokreślone ma jakieś wartości, życie, cele. To jest taki człowiek, który tego poszukuje, a my go dajemy, youtuberzy. Tak? Tak?
Ogólnie spoko, zależy wszystko od tak naprawdę główki wszystkich osób i nieważne, czy są z podstawówki, z gimnazjum, nie wiadomo skąd, to jeżeli mają w głowie, to jest okej. Jeżeli zachowują się typowo gimbusiarsko, jeżeli chodzi o stan umysłu, to nie za bardzo przepadam.
Stanowią dobry target niewybrednych żartów.
To zależy, jak definiować to słowo, bo niektórzy to w negatywnym wyświetleniu mówią to, ale myślę, że gimbusy jednak są fajne, ponieważ to są moi widzowie.
Gimbusy noszą rajbany.
Ja jestem gimbusem, tak trochę się nie przyznaję do tego, wiecie, tutaj mam takie rejbanki, nie, no widzisz, tutaj takie logo rejbanka, nie, wiesz, oficjalne, bo tak jest fajnie, nie?
Gimbusy noszą konwersy.
no tutaj Tak.
Tak jak pan.
Tutaj kolega też ma konwersy.
To nie są konwersy, ej!
Jak to nie są konwersy? O, to są rewersy, sorry.
Co myślę o gimbusach? Myślę, że gimbusy, a raczej gimnazjaliści są niesłusznie nazywani gimbusami, a gimbus to jest określenie stanu umysłu, który niektórzy ludzie mają i jest dość denerwujące, aczkolwiek gimbusem może równie dobrze być student czy ktoś inny. I co o nich sądzę? No to co każdy. Gimbus to stan umysłu.
Co sądzę o gimbusach? Wszyscy są kochani. Nie dzielę ludzi na gimbusów i nie gimbusów, wszyscy są wspaniałymi ludźmi. Także ja mam takie hasło: żyj, kochaj i śmiej się, stary. I nieważne kim jesteś, ważne, żebyś był dobrym człowiekiem. Wszystko, nieważne czy jesteś gimbusem czy nie.
Są potrzebni społeczeństwu.